Dzisiaj weekend dla zdrowia. Pogoda wreszcie dopisała od paru dni. Wczoraj pierwszy dzień imprezy tak było średnio z nią, chociaż frekwencja na turniejach siatkówki też była niezła. No dzisiaj już dużo większe wyzwanie, bieg na 10 km oraz towarzyszące biegu impreza Weekend dla Zdrowia. Jest tutaj dzisiaj mnóstwo stoisk profilaktycznych, mnóstwo organizacji, mnóstwo klubów sportowych, no i wszystkich, którzy w jakiś sposób zdrowiem się zajmują, którzy zachęcają do zdrowia, do zdrowej żywności, do ruchu, do aktywności fizycznej. Jest mnóstwo ludzi, więc mamy nadzieję, że taki pozytywny klimat wokół zdrowia tworzymy i będziemy tworzyć nadal.
Jeśli chodzi o samą Stalową Dychę, ile mamy osób skąd, ile osób z Stalowej Woli?
Trudno mi w tej chwili powiedzieć, bo tam w biurze organizacyjnym jest młyn, wiem, że już jest ponad 300 uczestników zarejestrowanych. No, blisko 400 już będzie, natomiast trudno mi powiedzieć, ile dokładnie. Za 5 minut start, wszyscy się już tutaj rozgrzewają wokół. Policja też przygotowana, bo ulica dosyć dużo ulic zamkniętych. No, mamy nadzieję, że się uda. Pogoda nam wreszcie dopisała i cieszymy się bardzo z tego powodu.
Z tego co pamiętam, była taka informacja, że 200 osób już jest zapisanych. Jakie to są regiony?
To są, szczerze mówiąc, różne regiony, ponieważ jest to wpisane do festiwalu biegowego. To jest Rzeszów, Krosno, Przemyśl. Są biegacze ze Słowacji. Są, z tego co wiem, ale nie mam tego potwierdzone, są Rosjanie. Więc i z innych różnych zakątków, trudno mi w tej chwili powiedzieć skąd, ale jest naprawdę tych biegaczy sporo. Stalowowolanie oczywiście jako gospodarze się też wyróżniają, bo jest ich dosyć sporo, natomiast grupa biegaczy spoza Stalowej jest naprawdę imponująca.
Już pan pojechał, zobacz. O, brawo! Patrz, jak biegną, zobacz, zobacz. Chodź, bijemy brawo, zobacz, patrz, przestań. I brawo. To nie meta. Ale brawo. Mój Boże, jakie winne sponiewierane.
Bij brawo. Ej, tak, ślicznie. Widzisz, jak tam dzieci biją? O, teraz bijemy brawo. Brawo. Lubisz się? Ale ten długie nogi miał, to szybko. O, tu jedzie.
Wraca, nie biegnie.
O, widzisz? Bijemy brawo, patrz, jakie chłopaczki, zobacz. Dorośli też lubią bieg. Brawo!
Tak.
Trasa fajna, myślę, że sprawdziła się tak ten czas, przez ten czas porozmawiałem z uczestnikami, bardzo ciekawy byłem ich opinii. Trasa fajna, szybka, a to też jest ważne, trochę słoneczko dało popalić, nie ukrywam. Były takie elementy, że można się było spocić, ale no, ja wynik życiowy zrobiłem, kilku moich kolegów również, poprawiłem go o ponad minutę. No cóż, atmosfera fajna i rekord, jeżeli chyba chodzi o frekwencję, jeżeli chodzi o imprezy biegowe, bo ponad 300 osób, które wzięły udział w biegu, to i tak wymagającym, bo 10 km no to jest wymagający bieg, który, no, do którego trzeba się przygotować. W związku z tym no to i fajny doping. To, co ja bardzo lubię, to jednak ten doping publiczności. Ta trasa po okrążeniu, jak się przebiegało, to takiego kopa daje. Ja lubię takie biegi i uczestnicy również. I myślę, że to jest coś, co może przyciągnąć do Stalowej Woli właśnie, bo mieszkańcy przyszli, dopingowali i pod tym względem naprawdę to jest bardzo duży plus. Za co dziękuję, bo mi to też, powiem szczerze, dużo energii dało.
To czyli kolejnej edycji możemy się spodziewać?
No myślę, że tak, że no to tak jak się mówi, no mieszkańcy przyszli, uczestnicy również, no to szkoda byłoby to zmarnować. Naprawdę bardzo fajna impreza.
A wie pan może, czy dużo osób ze Stalowej Woli było?
Tak, znaczy no... Zwiększa się ta liczba. Tak jak obserwuję zawsze ilość uczestników ze Stalowej Woli, powiem tak, wielu moich znajomych, ja tak co roku obserwuję, ile osób udało mi się zachęcić, ale nie w taki sposób, że słuchaj, musisz biegać, bieganie jest najlepsze, nie, bardziej swoim przykładem, bo ja się śmieję, że pocę się po to, żeby pokazać innym, że warto rzeczywiście, żeby ich zachęcić do takiej formy aktywności i cieszę się, bo dzisiaj kilku moich znajomych, których bym się nie podejrzewał, patrzę na starcie stoją, a zarzekali się, że nie będą biegać, także to cieszy i to jest fajne. Myślę, że to swoim przykładem też dobrze zarażać.
Wczoraj przecież praktycznie cały czas padało, a dzisiaj wspaniała pogoda i 10 kilometrów zaliczyłem. Ubolewam, że tak mało po prostu w moim wieku biega, że powinni więcej po prostu, więcej powinno ludzi startować, bo co by nie powiedzieć, taki bieg zapewnia jednak lepszą pracę serca, mózgu i w ogóle człowiek wtedy czuje się dowartościowany, kiedy biegnie i kiedy zaliczy. Jestem bądź co bądź jedynym radnym, który biega w Stalowej Woli.